Witam Państwa niezwykle serdecznie i witam w naszym studio poprzez łącza Zoom pana redaktora Marcina Rolę. Dzień dobry panu.
Kłaniam się, panie Piotrze, witam wszystkich naszych zacnych widzów.
Panie Marcinie, co pan tam ostatnio palił? I nie pytam o jakieś papierosy, tylko w wiadrze.
No, ja nie palę z zasady, to jest, to jest taki nauk, którego akurat nie posiadam. Jeden z nielicznych, ale tego wyjątkowo nie lubię. No, tak się, tak się złożyło, że powiem tak, przechodziłem z tragarzami obok pewnego protestu, no był to protest antyimigrancki i jakoś przez przypadek tak się wydarzyło, że no, spaliłem banderowską, nazistowską ścierę.
Ja y, osobiście pana rozumiem. Naczytałem się o zbrodni wołyńskiej, naczytałem się o U P A i O U N. Natomiast wie pan, gdzie ja to widziałem? Pan się orientuje? Ja to widziałem w rosyjskiej telewizji.
No. Okej.
Czy panu to nie przeszkadza?
No ale to, to no, mam, mam płakać z tego tytułu, że, że Ruscy zrobili z tego materiał. No też w Polsce było w, masę, w masie materiałach. E, Ja uznałem, że to jest już ten czas, tym bardziej, że po tym, co się wydarzyło na Stadionie Narodowym, gdzie widzieliśmy hajlowanie, gdzie wymazali wcześniej pomnik Rzeź Wołyńska. Ja się naprawdę biłem z myślami, czy to zrobić, bo już od dłuższego czasu coś takiego planowałem, ale jednak uznawałem, że mi nie, mi nie przystoi. Ale jakoś nikt się do tego nie pałał, a po tym, co oni wyrabiali na Stadionie Narodowym, te nazistowskie gesty, te, te, ta pełna nienawiść i pogarda do Polaków, ten, ten biedny Dmytro, z którego zrobili kozła ofiarnego, ten taki przypakowany byczek, prawda, ale tam było więcej tego typu incydentów, sam naliczyłem sześć albo siedem. Panie Piotrze, to już przekracza w mojej opinii um, liczby racjonalne i pewien racjonalizm w Polsce, niestety, ale cały popis wpuścił tutaj nam to nazistowskie raczysko i niestety ono się tutaj odradza. Ja uważam, że to jest bardzo, bardzo niebezpieczna kwestia i uważam, że ktoś to musiał w końcu zrobić. Ja zaprotestowałem tym gestem. Może się to komuś nie podobać, ale ja uważam, że nic złego nie zrobiłem, ponieważ to była moja własność, za moje pieniądze. Byłem zresztą przygotowany, bo nie chciałem brudzić kostki, byłem, przyniosłem tam jeszcze garnek, przyniosłem jeszcze wodę do gaszenia, więc był to w pewnym sensie taki mój performer artystyczny, o, tak sobie to nazwijmy, który miał za zadanie zaprotestować przeciwko promowaniu banderyzmu i nazizmu w Polsce.
A, a, a poza tym chyba trzeba... No i chyba trzeba dodać, że ta flaga, którą pan spalił, nie jest żadną flagą narodową Ukrainy, bo ich barwy są żółto-niebieskie, z tego co pamiętam.
To jest nazistowskie barwy.
Natomiast ta y, y, czarno-czerwona flaga to mi się raczej kojarzy z anarcho-syndykalizmem. To, to czerwono-czarna, to, to anarchiści, prawda, noszą y, takie proporcje.
Czerwono-czarna, tak. To są, to są barwy Bandery. Oni z tymi, oni z, oni z tymi, oni z tymi barwami, z, z pieśnią Czerwona Kalyna szli rezać Lachów. Historycznie y, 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 tak możemy to wyczytać.
Więc to jest symbol nazistowski, symbol hitlerowski, można powiedzieć, bo, bo przecież sojusz podówczas.
I ja postanowiłem to przykrócić w pewnym sensie. Tak. To jest dokładnie, panie Piotrze, to samo, jakbym spalił swastykę. To się niczym kompletnie nie różni.
I pytanie, czy ma pan z tego powodu jakieś nieprzyjemności? Czy, czy ktoś pana pozwał, czy przesłuchiwała pana policja, czy słyszy pan o jakichś oskarżeniach oficjalnych wobec pana?
No był pan policjant, bo podszedł, ale bardzo mili panowie policjanci, też nie reagowali, spisali, powiedzieli, że żadnego mandatu na razie nie dostanę, sprawa pójdzie do prokuratury, no więc zobaczymy, no jak ta antypolska junta przy władzy no będzie chciała mnie skazać, to wiadomo, że, że to zrobi. No, e, ja to zrobiłem już nawet nie jako dziennikarz, ale jako działacz społeczny. Uważam, że ktoś musiał to zrobić w końcu, bo to już naprawdę sprawy, sprawy już przybrały naprawdę bardzo niebezpieczny w mojej opinii obrót, no bo jeżeli, kurczę, tutaj my hodujemy to nazistowskie raczysko, to jest bardzo, bardzo niebezpiecznie. No, oni są wychowywani w nienawiści i pogardzie do Polaków. Zresztą to okazują na każdym możliwym kroku. Więc no, ja uważam, że trzeba postawić temu tamę, tym bardziej, że słyszymy takie teksty, że przynajmniej niektórzy nam tu chcą zrobić drugi Wołyń. No, ja się nie zgadzam na taką narrację. Jestem za, wyda- za deportowaniem tego typu przestępców i każdy, kto promuje, tak jak swastykę, czy tego typu barwy banderowskie, nazistowskie, powinien być skazany i wydalany z Polski.
Mamy podręczniki od dwudziestu lat dostępne na Ukrainie. Z tych podręczników uczą się młodzi ludzie, młodzi Ukraińcy i, i w tych podręcznikach Szuchewycz, Bandera, czyli mordercy Polaków, czy ci, którzy byli zwolennikami, którzy namawiali do tych morderstw, bo nie wszyscy, no, no Bandera był wtedy akurat więziony w Niemczech, no ale, ale, ale on namawiał, to była jego, to był jego plan, a zatem te osoby są bohaterami i bohaterami, o których uczy się w ukraińskich szkołach.
Jasne.
No to, no to zrozumiałe jest, że ci młodzi ludzie nie czują ciężaru gatunkowego, nie czują obrzydzenia do tych potwornych symboli.
I to jest straszne. To, panie Piotrze, to nie, to nie jest normalne, to nie jest normalne, że w dwudziestym pierwszym wieku w środku Europy się, się, się toleruje no, nazistowskie raczysko.
Ale
No, no, my musimy o tym mówić głośno.
I jeszcze dodajmy, jeszcze dodajmy do tego, wie pan, bo y, jesteśmy przyzwyczajeni, to jest potworne, co mówię w tej chwili, mi to z trudnością przez gardło przechodzi, ale my Polacy jesteśmy przyzwyczajeni do obrażania nas, tak, na arenie międzynarodowej.
I to jest smutne.
Cała Europa, Niemcy nas bez przerwy obrażają, jak, jak ostatnio ten pierwszego września ten człowiek, który przyniósł wieniec pod ten śmieszny kamień, który ma być symbolem zbrodni niemieckich.
Mhm. Sportówka.
Wie pan, ale Przecież my wiemy, że tak samo jak Polaków, to ci banderowcy mordowali na przykład Żydów.
No, Żydzi też nas obrażają, panie Piotrze, nie, Niemcy, Rosjanie, Amerykanie, e, Ukraińcy, więc no my w końcu musimy postawić na, na nas, na polski interes narodowy i to, co jest w naszym interesie, prawda?
I, i
Na przykład w naszym interesie spokój, prawda? To jest w naszym, naszym bezpośrednim Polaków interesie, ale to jeszcze raz, jeszcze raz powtarzam, no nie możemy się godzić w kraju, który tyle zniósł e, przez nazistów, komunistów, faszystów, ukraińskich, niemieckich, rosyjskich, żydowskich, wszystko jedno jakich, no tego typu, tego typu na przykład no, promowanie tego typu barw. Wiecie, bo to jest coś potwornego, to jest coś potwornego, to jest jakbyśmy sami pluli tak naprawdę tym swoim przodkom, którzy walczyli za, za naszą wolność, naszą i waszą godność i honor teraz w twarz. No. Mój dziadek walczył w Powstaniu Warszawskim, ja się nie mogę na, ja się nie mogę na to zgodzić, tak?
ja może nie powinienem tego mówić.
Rzeź woli.
Tak jest. Ja, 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 ja może tego nie powinienem mówić, ale ja jestem absolutnie za panem w tej sprawie, choć nie zawsze się zgadzamy.
Tam brali udział Ukraińcy.
Natomiast chcę pana zapytać, o, no bo py- pytania moje mają taki sens, że chcę poszerzyć kontekst tej sprawy i jest jeszcze inna rzecz, która ten kontekst właśnie poszerza.
No jasne.
Jak pan myśli, dlaczego Zełenski tak naprawdę skierował do Polski około pół miliona młodych Ukraińców między osiemnastym a dwudziestym drugim rokiem życia, którym pozwolono, chociaż są w wieku okołopoborowym i dotąd ich nie wypuszczano z Ukrainy.
Mhm.
Dlaczego Zełenski skierował tą rzeszę młodych ludzi do naszego kraju? Dlaczego on pozbawił Ukrainę najbardziej wartościowej grupy młodych ludzi w wieku rozpłodowym, w wieku e, najlepszym na wojnę i, i do pracy, i najlepszym do nauki?
Mhm.
No dlaczego Zełenski to zrobił? Jaki jest pana zdaniem cel tej działalności?
Przede wszystkim bierzmy pod uwagę, nie wiem, czy to była bezpośrednia, bezpośrednia decyzja Zełenskiego, ale no, bierzmy pod uwagę, że Ukraina jest jednym z najbardziej skorumpowanych państw na świecie. Wiemy, że między pięć a dziesięć tysięcy dolarów tyle, ten, tyle kosztował ten wyjazd. Spójrzmy, kto, do, między innymi do Polski, do, do, do Kanady, gdzie jest jedna, jedna z największych diaspor ukraińskich na świecie, prawda, do Niemiec, et cetera, et cetera, do Rumunii, prawda, więc, ale różne tam, głównie kierunek była Polska, no bo wiadomo, jak Polska, to potem już na cały świat. No spójrzmy na te samochody przecież, które tutaj wjeżdżają na ukraińskich blachach, same Maybachy, Hummery, Porsche Cayenne, Ferrari, wiecie, to naprawdę samochody no, gdzieś zaczynające się od miliona złotych w górę. Nawet spójrzcie na tego biednego koziołka ofiarnego, tego Dmytro.
Jakby, jak prześledzicie jego, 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 tego, co tam zrobili z niego, tego kozła ofiarnego a propos tej, tej flagi na Stadionie Narodowym, jak sobie zobaczycie jego TikToka i prześledzicie, prześledzicie sobie jego media społecznościowe, ja to zrobiłem, no to on jeździ po całym świecie. On tam był w Indonezji, na Islandii, w Szwajcarii, wiecie, tu się kąpał w takich jakichś tam jeziorach, tu się, tutaj był w takich gorących źródłach, no skądś ten facet musi mieć na to pieniądze, więc no przyjmując ten argument, że mamy do czynienia z jednym z najbardziej skorumpowanych państw na świecie, a tak jest, nie oszukujmy się, bo ta pomoc jest tam, ta pomoc jest tam totalnie rozkradana przez ich własnych e, rządzących, generałów i tak dalej, i tak dalej, no to, no to tacy właśnie do nas ludzie po prostu przyjechali. A że mają takie, a nie inne poglądy bardzo niebezpieczne dla nas, no to ja dlatego wprost mówię, że to musi być wielka akcja deporta- deportacyjna.
No ale no nie wytłumaczył mi pan, no bo to, bo to nie jest to samo, że puszcza się wszystkich.
Bo, bo ja nie mam takich informacji.
Ja rozumiem, że puszczali dotąd wszystkich, no poza tymi grupami chronionymi.
No,
Ale dziś Zełenski wysyła do Polski, konkretnie wysyła do Polski kwiat, całą przyszłość Ukrainy.
no to możemy, możemy mhm.
I jeżeli wierzyć w badania, które są robione wśród Ukraińców, które mówią, że między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt procent z nich nie chce już wrócić z powrotem do swojego kraju, no to jest zrozumiałe, ogarniętego chaosem, po wojnie będzie jeszcze gorzej niż w trakcie.
Najbogatszą, która jest wychowywana.
Jeżeli wierzyć w te badania, to znaczy, że on trwale pozbył się najbardziej wartościowych, no tak jak powiedziałem, przyszłości tego państwa.
Mhm.
Czy pan mi może to zracjonalizować? No, ja nie mówię, że zracjonalizować w taki sposób, że pan go wytłumaczy.
No to mogę tutaj swoją opinię wyrazić. Mogę.
Może pan mi powie, jaki on ma cel. No bo jakiś, bo, bo takie działanie, no, no musi mieć jakiś cel.
Mhm.
Nie robi się takich, takich kardynalnych, takich potwornych, powiedziałbym, jeżeli z punktu widzenia państwa ukraińskiego rzeczy, tak ot.
Niegdyś Jarosław Gowin powiedział, że Ukraińcy będą stanowić elitę w Polsce i elitę Polski. No to zróbmy sobie lekką taką teorię spiskową, aczkolwiek to się sprawdza. Być może, że Zełenski chce tu zbudować taką nazistowską piątą kolumnę w Polsce. Właśnie takich Dmytru, Dmytrów, takich właśnie, takich nazistowskich zawodników, którzy są wychowywani w nienawiści do Polaków, są wychowywani w pogardzie do Polaków. Mamy te wszystkie, zobaczcie, no skądś to się bierze, te wszystkie podpalenia, prawda? Zazwyczaj łapią Ukraińców, potem oczywiście media mainstreamowe mówią, że jakieś bzdury wygadują, że, że są na, na usługach ruskich, wiecie, więc pani Panczenko wprost stwierdziła, że wy tu, wy tu, wy tu paliaki, zobaczycie, będziecie mieli tutaj podpalenia i tak dalej, jeżeli się nie ogarniecie. Zobaczymy, co się będzie działo, tym bardziej po decyzji Karola Nawrockiego, która ja uważam jest bardzo dobra z wetowaniem tych wszystkich, nie, nie nazywam tego pomocą, tylko tego złodziejstwa całego na rzecz, na rzecz Ukraińców, obcego nam państwa, jeszcze do tego i jeszcze do tego wrogiego nam bardzo często społeczeństwa. Nie, nie mówię, że wszyscy, bo też wszystkich do jednego wora nie wrzucam, ale no w ogromnej, w ogromnej większości.
Tam też działają służby, więc no, jeżeli wiedzą, że taki Dmytro jest wychowywany w takim, a nie innym duchu, jeżeli jest typowym nazistą, wierzy w Banderę, w Szuchewycza, a widać, że wierzy, prawda, no to jest idealnym wrogiem dla Polaków, więc być może, być może jest tu szykowana jakaś prowokacja, tak? I na, na jedno, jeden pstryknięcie palców tacy Ukraińcy będą odpaleni. Tak mogę, to jest moje domniemanie pewnie.
No bo to wygląda na taki, bo to wygląda na fragment tego dużego planu, który znamy pod hasłem Ukropolin, prawda? To, co pan powiedział o Gowinie, o, o wcześniejszych planach już z roku dwa tysiące czternastego, piętnastego, gdzie sprowadziliśmy tych pierwszych dwa do trzech milionów, później kolejne dwa miliony do nich dołączyły.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Dziś mamy, powtarzajmy to, bo drodzy Państwo, to, to naprawdę działa na wyobraźnię.
Mhm.
Dziś mamy około czterech milionów Ukraińców w różny sposób przebywających na terenie naszego kraju.
Mhm.
Więc, więc to, to musi mieć jakiś sens, no bo, no bo nikt nie działa na szkodę swojego państwa.
Jeszcze jeden.
Chyba że, no i to się wydaje być logiczne, najbardziej racjonalne, chyba że jest jakiś plan połączenia naszych dwóch państw i wyssania z Polski wszystkiego, co można, na potrzeby szerszego projektu, szerszego też ugrupowania międzynarodowego, tak to nazwijmy, Ukropolin.
Mhm.
No i wtedy te elity się mają zmieszać.
Mhm.
To mi przypomina trochę powstanie Chmielnickiego. Bo wie pan, no cel był taki sam.
Takie maj-, takie mają metody historycznie.
Chodziło o, o chodzi, no ale nie, no wie pan, chodziło o równouprawnienie kozaczczyzny ze szlachtą polską i tak naprawdę też możliwość wymieszania się tych dwóch żywiołów, jakże obcych kulturowo.
<laughs> No tak. Mhm.
No dotąd kozacy służyli nam w wojnach na wschodzie i byli po prostu najemnikami, których, z którymi był kłopot w czasie pokoju. No i, no i właśnie Chmielnicki postanowił tą frustrację, ten ruch wykorzystać i wygląda to bardzo podobnie, prawda?
Przekuć. Mhm. Historycznie, tak. Bierzmy jeszcze pod uwagę, panie Piotrze, kochany nasz, że od wielu, wielu oni już lat, miesięcy mówią, że chcą także współrządzić w Polsce. Mamy tutaj największą mniejszość Ukraińców, więc bierzcie pod uwagę, oni się z tym kompletnie nie kryją, że nagle powstaje nam tutaj, dostają obywatelstwa od tak, dlatego też mi się podoba ta opcja nie dziesięciu, ja uważam, że piętnaście lat powinno być, jakieś testy Polaka, no i jakaś rojalka antybanderowska, wtedy możemy o, czym, o czymkolwiek gadać. dziesięć też jest okej w tej, w tym projekcie ustawy Karola Nawrockiego, prezydenta Karola Nawrockiego, ale bierzcie pod uwagę, że oni będą chcieli rządzić. Spójrzcie, co się dzieje w Wielkiej Brytanii. Tam muzułmanie przyjęli już. Tam się też zaczynało bardzo, bardzo spokojnie i luźno. A dzisiaj każdy burmistrz, każdy tam ichniejszy prezydent miasta, większego, czy Liverpoolu, czy Londynu, czy tam, czy, czy, czy coś tam, to, to jest muzułmanin. Oni tam właściwie już przejmują, przejmują władzę, robią co chcą, a Brytole są w, w mniejszości na swoje własne życzenie. Pytanie, czy my, czy my, czy my się przed tym powstrzymamy i będziemy chcieli mieć swoje własne państwo. Bez takiego, przypominam, nazistowskiego raczyska.
No tak, czy utoniemy jako Ukropolin, ale ja mam dowód, wie pan, ja mam bardzo konkretny dowód.
No właśnie, no właśnie. Mhm.
Jeśli ktoś wątpi, a to jest przesada, to są jakieś tam prawackie mrzonki, bzdury.
Nie. Oni sami o tym mówią wprost, no, jaka przesada.
Ja, ja mam konkretny dowód na to, jak to działa.
<laughs>
Chodzi mi o mniejszość z akcji Wisła. To było około stu tysięcy przesiedlonych Ukraińców z tych terenów, które oni uważali, tak, te, Zakerzonie, czyli które, które oni uważali, Łemkowszczyzna, prawda, za przynależne do państwa ukraińskiego i tam kontynuowali te swoje zbrodnicze działania, te, które miały miejsce między innymi w tym epicentrum na Wołyniu, O U N U P A i tak dalej, więc, więc komunistyczne, P R L-owskie i też sowieckie siły rozparcelowały ich w różne miejsca w Polsce.
Mhm. Tak, tak. Mhm, mhm.
I teraz proszę pan, proszę państwa, panie, panie redaktorze, no kto jest dziś największym rzecznikiem tych najbardziej radykalnych właśnie teorii probanderowskich, tych antypolskich działań?
Mhm.
Kto dziś najsilniej lobbuje? No właśnie stowarzyszenia tych z akcji Wisła. No właśnie po osiemdziesięciu latach, po siedemdziesięciu tam ośmiu latach to są właśnie te, te grupy ciągle trzymające się razem, ciągle nie rozpływające, nie asymilujące się z polskim społeczeństwem do końca.
Dokładnie tak. Mhm.
To są te grupy, które, które dziś wspierają banderyzm, które po, po tych wszystkich doświadczeniach polskich, po tylu latach yy, no, pozostają wierni swojej ukraińskiej ojczyźnie.
Nie, nie będą, nie będą nigdy. No ale oni się nawet z tym nie kryją, przecież tam, tam przeszło chyba jakaś rezolucja a propos tego, że oni będą chcieli odzyskiwać te ziemię właśnie, które są, oni uznają za swoje, będą domagali się emerytur, wszelkiej maści socjali. No od kogo? No od Polaków się będą domagali, no bo od kogo? Więc to nie są żadne teorie spiskowe, bo oni to normalnie mówią wprost, oni się z tym przecież nie kryją, więc dlatego mówię, to jest naprawdę bardzo niebezpieczne zjawisko i musimy to powstrzymać, bo no naprawdę może być tu krzywa jazda. Ja bym nie chciał mieć partii banderowskiej w Polsce albo dwustu tysięcy nazioli, którzy mają dostęp do broni, no bo nie oszukujmy się, są uzbrojeni po zęby i nagle ktoś ich tu odpali, żeby zrobić jakiś mini powstanko albo jakąś, wiecie, prowokacyjkę. No może tak, może tak.
No dobra, ale, ale tak konkretnie, panie redaktorze, no co? Deportować ich? No bo to w, w społeczeństwie demokratycznym, w państwie, które jest członkiem Unii Europejskiej, poradzenie sobie z takim problemem jest nie lada działaniem, nie lada wyzwaniem, prawda?
Uważam, że tak. Uważam, że no wiem, to jest, jakoś Trump sobie z tym radzi, już chyba deportował dwa albo trzy miliony, ale to jest jakby inna, inna koniugacja. Uważam, że tak, każdego zdolnego do trzymania karabinu em, między, przyjmijmy, nie wiem, szesnaście, a tam czterdzieści pięć, pięćdziesiąt pięć, to już trzeba, teraz nie znam się na tym, to trzeba dogadać.
No tak.
Każdego absolutnie deportować na Ukrainę. Niech chłopcy, skoro są tacy rezuni, niech walczą za swoją ojczyznę.
I zaraz będą gadać, a co się stanie z naszą gospodarką? Przecież oni, <laughs> oni tylko trzymają nas wszystkich w kupie.
A ilu Polaków z Kazachstanu czeka, z Litwy, ilu Polaków mamy za granicą, którzy by z chęcią tutaj przyjechali, pracowali na rzecz Polski, prawda? Polaków, podkreślam Polaków, polskich patriotów. Ilu ich mamy, którzy by naprawdę z chęcią tutaj by wspomogli naszą gospodarkę, nie wychwalając żadnego naziola, tylko, tylko polskie barwy narodowe, polskiego orzełka w koronie.
A jeszcze spójrzmy na krzywą bezrobocia. Nie tylko przez dekoniunkturę światową, ale także poprzez wprowadzanie nowych technologii, sztucznej inteligencji, poprzez robotyzację wszelkich najprostszych usług, od koszenia trawnika, które dziś wykonują roboty, w dużej mierze po wywożenie śmieci, które dziś realizują w wielu dużych aglomeracjach na świecie, już realizują też automatyczne urządzenia, tylko człowiek jest tam kierowcą.
Mhm. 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 Mhm.
A zatem z jednej <laughs> strony krzywa zatrudnienia nam spada, czyli coraz mniej miejsc pracy jest i zaraz zacznie się wojna polsko-ukraińska o, o miejsca pracy. Już dosłownie jest na horyzoncie, a, no, a, a z drugiej strony no właśnie mamy coraz większy tutaj, coraz większe larum i takie głupie gadanie nie przedsiębiorców, bo na czele Izby Polskich Przedsiębiorców to ja stoję i wiem, kto, kto potrzebuje takiej oto siły roboczej.
Mhm. Co gadają? <laughs>
Nie, nie przedsiębiorców, tylko różnych tam, wie pan, geszefciarzy, którzy tak naprawdę działają na rzecz mrocznych zagranicznych korporacji.
Mhm. Bierzcie pod uwagę, że dziewięćdziesiąt pięć procent też tych firm, którzy sprowadzają do nas tych nielegalnych i nielegalnych imigrantów, to są Ukraińcy. To są Ukraińcy.
Tak.
To oni przemycają, to oni tutaj tą przestępczość zorganizowaną nam kreują. Właśnie po, też bierzcie pod uwagę te statystyki. Handel żywym towarem, handel organami, handel narkotykami. Y, głównie Ukraińcy i Gruzini. Zobaczcie sobie na statystyki skazań. Głównie Ukraińcy i Gruzini. No, o czymś te liczby świadczą. O czymś te liczby świadczą.
Ale to jest proste. Oni mają pewne przywileje w Polsce.
Mają pewne mechanizmy, dla których, poprzez które łatwiej im wejść w tkankę społeczną, w, w różne instytucje, uzyskać pewne zgody na działalność gospodarczą.
No, dokładnie.
Ukraińcy mają te ścieżki przetarte i otwarte drogą bezrozumnych przepisów i unijnych, i polskich, krajowych.
No,
W związku z tym łatwiej im wykorzystać tą sytuację, także z, z perspektywy własnych doświadczeń, sprowadzają tych biednych Afrykanów i mieszkańców Bliskiego Wschodu na swoim patencie, prawda?
no, biedny.
<laughs> Czyli no tutaj mechanizm jest prosty i oczywisty i tak będzie, dopóki nie ukrócimy tego.
Słuchajcie, odpowiedzcie sobie,
Ale wie pan, no najsmutniejsze jest to, że ukrócenia tego mechanizmu no, końca nie widać.
odpowiedzcie,
A ja się boję o taką sytuację, już na koniec naszej rozmowy, że weto pana prezydenta nawet w sprawie tego osiemset plus i tych, tych przywilejów socjalnych może zostać odrzucone głosami również Prawa i Sprawiedliwości.
ukrócimy, ukrócimy, ukrócimy. Spokojnie. Mhm. No to sami się określą. Teraz oni są tacy przecież radykalnie antybanderowscy, no to niech pokażą, że mają w końcu jaja, że popełnili błąd, no bo to, co zrobił Morawiecki, to była zbrodnia, nie oszukujmy się. Rozwalenie granic na przestrzał, wpuszczenie tu wszystkiego praktycznie, co, co lazło przez polską granicę. Ja tam byłem i w Dorohusku, i Medyce, tam wjechało wszystko, pociągi, autokary, fury takie, że się w głowie nie mieści, więc całe to towarzycho tam wjechało, łącznie z tym towarzystwem, które się naparzało z wojskiem na granicy polsko-białoruskiej, więc też muzułmanie normalnie tam wjeżdżali. Ale kochani, odpowiedzcie sobie na pytanie, jeżeli w Polsce Ukrainiec, już nie pamiętam ile miał lat, kopnął małego polskiego chłopca w głowę i ten uderzył ławką w, głów, w głowę e, i mało nie umarł i został wypuszczony, a dwóch, y, można ich lubić bądź nie, ale Jaszczur z Ludwiczkiem siedzą tylko dlatego, że być może wygadywali jakieś głupoty, no to sami sobie odpowiedzcie na pytanie, w jakim my kraju żyjemy. No albo to zmienimy, albo Polski nie będzie wcale.
Ciągle jeszcze jest nadzieja, że tak nie jest źle w naszym kraju, bo w Wielkiej Brytanii, nie wiem, czy pan słyszał, panie redaktorze, to za wywieszenie flagi angielskiej już można trafić do mamra, nie mówiąc o wpisie na Facebooku.
Ale coraz gorzej, ale coraz gorzej. No to, no to, no to serio w takim, w takim syfie chcecie żyć? No nie, ja bym jednak chciał, żeby Polska była Polska, naprawdę. Bardzo bym chciał, panie Piotrze.
Wszyscy tak byśmy chcieli. Ja panu już bardzo serdecznie dziękuję. Naszym gościem był pan redaktor Marcin Rola. A państwa bardzo proszę, jeśli uznaliście, że nasz wywiad coś wniósł do waszego postrzegania świata, coś wam udowodnił, być może zainspirował, bardzo proszę, tu, jeśli oglądacie nas przez YouTube, a nie w sieciach kablowych, to proszę wesprzyjcie nas, tu jest link do Buy Coffee, to będzie też dla nas taka nagroda i, i, i potwierdzenie tego, że ta praca ma sens, że to mówienie wprost o, o wszystkim, co nas otacza, ma głęboki sens. Dziękuję panu redaktorowi, dziękuję państwu. Zostańcie z naszym kanałem.
Kłaniam się bardzo nisko. Wszystkiego dobrego. Dzięki.